Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na dwudziestego drugiego. Ja podzielę ten film i zrobię wstęp, bo chciałam powiedzieć o czymś ważnym, co będę robiła. Chodzi o oczyszczanie, słuchajcie. trzeciego listopada będę robiła oczyszczanie z różnych negatywnych dla nas energii. czwartego dokładnie będzie superksiężyc. Oczyszczania i wszelkiego rodzaju takie rzeczy robię mm, głównie w superksiężycach, ale ich jest ich po prostu mało w roku. Natomiast drugi raz będę robiła to mm, oczyszczanie w superksiężycu. O co chodzi? Jeżeli jesteście niezainteresowani, od razu sobie przewincie, moi drodzy. Natomiast o co chodzi? Będę robiła to oczyszczanie w superksiężycu, ponieważ uważam, że ten superksiężyc zawsze jest najbliżej i ma największą moc. Natomiast jeżeli by bylibyście zainteresowani takim oczyszczaniem, tak, wraz z nadchodzącą pełnią, to muszę po pierwsze powiedzieć, że jest to usługa płatna. Po drugie, trzeba by było do mnie napisać maila. Po trzecie, trzeba by było mi wysłać zdjęcie, bo ja będę skupiała się tak jakby nad każdą osobą, tak? E, ponieważ mam doświadczenie w, w różnych kwestiach, jeżeli chodzi o energię, ja robię to tylko i wyłącznie po swojemu, tak? Mm, nie ma to absolutnie żadnego wsp- nic wspólnego z rytuałami, z który, którym jestem przeciwna. Czyli jeżeli ktoś ma jakiś problem, chciałby zatrzymać jakąś miłość, zniewolić kogoś i tak dalej, to nie do mnie, kochani. Absolutnie nie do mnie, tak? Ja uważam, że za takie rzeczy przychodzi nam naprawdę zapłacić. Jeżeli nie w tym wcieleniu, to w następnym. Nie wiem, czy tak jest, tak? Natomiast do końca nie wiem, czy tak jest, natomiast tak uważam. E, chyba zapłaciłam w swoim życiu za coś takiego właśnie kiedyś i dlatego mam takie doświadczenie. Także jeżeli macie jakiś taki problem, to nie do mnie. Absolutnie jest tam wiele osób, które zajmują się takimi rzeczami. Jestem bardzo przeciwna rytuałem, rytuałom, zniewolaniu e, drugiego człowieka i tak dalej. Natomiast moje oczyszczanie, no, będzie polegało na tym, że niestety nie jestem w stanie zrobić wszystkiego za Was. Mm, I tutaj byście musieli się połączyć też z energią tą u góry, dokładnie trzeciego listopada między godziną dwudziestą a dwudziestą pierwszą, może dwudziestą drugą, zobaczę, jak dużo osób będę miała, tak? Natomiast tu trzeba napisać maila, ponieważ niestety, moi drodzy, to jest, to jest ta najważniejsza informacja. Takie pełnie, takie jakby super pełnie, tak? One mają to do siebie, że jeżeli pragniemy zmian, to one najpierw, moim zdaniem, zawsze przewracają nasze życie do góry nogami. Jeżeli boicie się z czymś zmierzyć, nie jesteście gotowi na zmiany, tak? To nie jest dla was. Dlatego, że ta pełnia, te super pełnie, one prowadzą często, gęsto do całkiem odwrotnych skutków, które mają na celu wyprowadzić nas z jakiejś sytuacji. Czyli jeżeli boimy się tego czy tamtego, a chcielibyśmy swoje, swoje życie zmienić, nie jesteśmy gotowi na te zmiany na przykład, to może bardzo boleć i to nie jest dla was. Czyli jesteśmy, jeżeli jesteśmy przekonani, że chcemy, żeby coś od nas odeszło, I jesteśmy w razie czego w stanie nawet mm, zrozumieć pogorszenie się jakiejś sytuacji, no to wtedy jak najbardziej zapraszam. Natomiast życie, moi drodzy, jest podróżą. I to, czego się boimy, z, z czym jesteśmy bardzo związani. Chcemy zmian, a nie potrafimy z czymś skończyć. Więc może być taka sytuacja, że wszechświat skończy za nas, tak? A pozytywne dopiero jakieś rezultaty, efekty mogą przyjść w kolejnych miesiącach. Dosłownie w ten sposób, bo życie jest podróżą, wy ustaliliście, wchodząc, przychodząc na ten świat, tak naprawdę, co wasza dusza ma przeżyć. Dlatego nie zniewalam absolutnie nikogo, nigdy się tego nie dopuszczę, bo to wy wybraliście swoją drogę, natomiast można tym energią pomóc. Mm, można pomóc w ten sposób, że ten wszechświat właśnie przyjdzie wam z pomocą i pewne doświadczenia, pewne trudności złagodzi albo przewróci życie do góry nogami wasze, co spowoduje, że szybciej wyjdziecie z jakiegoś problemu. Natomiast to może, mogą być energie trudne i kochani, naprawdę, nie wszyscy są na to gotowi, tak? Ja się boję czasami o pewne rzeczy prosić, bo wiem, że <clears throat> nie jestem gotowa na to. Także jeżeli ktokolwiek, tak? I no i oczywiście musimy mieć do tego wszystkiego, do tego oczyszczania każdy z Was musi mieć jakby intencję, tak? Dla mnie ważna jest, jeżeli będziemy się kontaktować, jaką intencję macie. Yy, jaka jest Wasza intencja tego oczyszczania? To ja muszę wiedzieć. I ja będę pracować nad każdą osobą, natomiast Wy niestety musicie w tym momencie mi pomóc, tak? Czyli być dostępni między, dwu, dwu, ym, między dwudziestą a dwudziestą drugą trzeciego. Bo wtedy jeszcze nie będziemy w, całkowicie w pełni, ale będziemy już w takim dla mnie najlepszym okresie, tak? Bo dla mnie jakby to oczyszczanie to musi być, nie wiem, zawiesić się w przestrzeni i jakby chwilę trwać. Bo u nas czas jest linearny, ale tam gdzieś w przestrzeni już na pewno nie. No dobrze, moi drogi, drodzy, tyle by było w temacie. Wszystkiego dobrego dla solenizantów, buziaki dla Was, moi drodzy. Słoneczko, miejmy nadzieję, że to właśnie dla Was dzisiaj wyszło. Mm, dobrego kolejnego roku Wam życzę. No i robimy karty na dwudziestego drugiego. Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Rezultat dnia. Wasza rola. Zdrowie. Co wy macie w głowie? Miłość. O, wiadomość z góry dla was. Czy ja mam wszystko? Bo wiecie, zastanawiałam się, czy wszystko wam powiedziałam. Nie powiedziałam wam tylko jednej rzeczy. Robię to oczyszczanie zawsze z płaszczyzny mojego serca i po to, żeby było ludziom lepiej, ponieważ lubię ludzi. <laughs> Wierzę w człowieka bardzo i tyle, tak?
I patrzymy kartę z mądrości Tarota. Praca, moi drodzy, praca. Hmm. Możecie się zastanawiać, a zrobić coś, a zapytać, a zaproponować. Tu jest przy współpracy to troszeczkę jakbyście się czaili w pewnych kwestiach. Może chcecie z kimś porozmawiać, może chcecie poruszyć jakiś temat. Już to może dłużej trwać, możecie się od dłuższego czasu zbierać, a może chcecie iść po podwyżkę, a może chcecie porozmawiać, a może chcecie komuś w pracy złożyć propozycję. Tak? Sami nie wiecie, co spotkacie z drugiej strony, dlatego to was ogranicza. Może ta chęć, kochani, pojawić się większa. Tej rozmowy, mm, jakiejś propozycji tutaj przy was, przy pracy. Ja nie wiem, w ogóle te karty nie pokazują, co z tego wyniknie. Ale może właśnie trzeba pomyśleć pozytywnie albo, mm, no nie wiem, oczyścić swój troszeczkę umysł, żeby, no nie wiem, wpuścić dobrą energię w tej sprawie, która tutaj jest, tak? Bo karty pokazują, to dłuższy czas już może u was trwać, że się czaicie, może chcielibyście zapytać, pogadać, porozmawiać o umowie, o podwyżce, a może z drugą osobą się pogodzić. No, takie klimaty. Co przy domu? O Jezus, czemu mi tutaj jesteście w przykrości jutro? Nieprzespaną noc macie, moi drodzy. Postawiliście jakieś warunki, boicie się ciszy. Boicie się ciszy. <clears throat> Może postawiliście jakieś warunki i się zrobiła cisza. Przykrość jest przy domu. Hmm. Kurczę, dużo więcej wiary chyba musicie też mieć w siebie, bo pokazujecie się generalnie jako osoba w bardzo dobrej energii. Takiej, która wie, jak trzeba postępować. Ale wiecie, my czasami zabłądzimy gdzieś, nie? Bo jakieś bodźce z zewnątrz do nas docierają. Mm. Te karty mi pokazują przykrość przy was z jakiegoś powodu, mm, ale może nastało, nastała cisza, bo wy coś powiedzieliście. Troszeczkę możecie się stresować tutaj jakąś sytuacją przy domu. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Hmm. Dla mnie ta karta mówi o tym, że przejrzycie na oczy. Coś wam się przypomni z przeszłości i przejrzycie na oczy. Mogą być to jakieś kwestie mieszkaniowe. Hmm. Przejrzycie na oczy. Jak wygląda waszego dziecka rela- relacja? Jak wygląda wasza relacja? Jak wyglądają sprawy przy domu? Przejrzycie na oczy, moi drodzy. Zawsze ta karta mi mówi o tym, że dostrzegamy jakieś negatywne sytuacje, których wcześniej nie widzieliśmy, tak? Hmm. Jaki rezultat tego dnia? <clears throat> Zmiana zdania.
No właśnie. Coś to tak pokazuje się w ten sposób. A mieliśmy razem. A mieliśmy razem zrobić to, a mieliśmy, nie wiem, dogadywać się, a mieliśmy się nie kłócić, a mieliśmy, nie wiem, stworzyć coś wspólnie. A karty pokazują, że zmieniacie zdanie, bo wychodzi na to, że to wy tylko ciągniecie ten wóz. To może dotyczyć sytuacji, słuchajcie, życiowych, domowych i tak dalej. Ciągnę wóz sam czy sama. A mam tego dosyć. Mieliśmy to robić razem, tak? Był jakiś plan, a teraz co się okazuje? Ciężko mi jest. I dlatego karty pokazują, że jaki jest rezultat dnia. Tak jakbyście sobie, tu zobaczcie, ile tu jest energii jutro. Tutaj karty pokazują, czajcie się, żeby porozmawiać. Tu karty pokazują, że jakby zapadła jakaś cisza. Tu karty mówią o tym, że przejrzeliście na oczy, zobaczyliście coś. I tu być może dlatego zmieniacie zdanie, że ciągnę wóz sam czy sama. Mam tego dosyć. Ktoś się nie stara, wy się staracie. Może było coś uzgodnione, ktoś się z tego nie wywiązuje. Jaka wasza rola? Jezu, bądźcie słońcem, kochani. Wierzcie w to, że wyjdzie słońce, że być może wasza postawa nawet doprowadzi do tego, że ktoś powie, dobra, <clears throat> przeginam, tak? Tu się coś takiego pokazuje. Wierzcie w to, że będzie dobrze. No właśnie. Hmm. Rozmowy przy przeszłości, rozmowy z dziećmi się tutaj pokazują. Wierzcie w to, że być może wytłumaczenie jakiejś sytuacji, rozmowa, ale nie od razu, bo karty na, na początku pokazują, że trzeba wyznaczyć granice, tak? Żeby ktoś usłyszał was głos, to być może trzeba wyjść dom, z domu, trzasnąć drzwiami, tak? Żeby ta osoba się obudziła. Że to nie jest tak, że wy ciągle coś tam mówicie na przykład, ciągle próbujecie dotrzeć do kogoś. Nie, tu karty pokazują, że trzeba postawić granice. I wtedy dopiero pokazuje się mm, zrozumienie jakiegoś problemu, dogadanie się, coś takiego. Wierzcie w to, że będzie dobrze. Zdrowie. <clears throat> Trzeba pójść, moim zdaniem, do znachora. <laughs> No może nie do znachora, broń Boże, bo to wiecie. Trzeba pójść do lekarza, karty pokazują. Nie to dlatego, że mm, nie wiadomo, co złego wam się dzieje, tylko mi te karty pokazują, że ta karta mi zawsze pokazuje, że trzeba się udać do tego lekarza, bo jest jakiś problem, z którym gdzieś tam macie z tyłu głowy, żeby trzeba było pójść. To wiecie, to może być kostka, kolano, to może być ząb, tak? Trzeba się udać tutaj. Karty pokazują, zrób to lepiej teraz, bo za miesiąc, no i tak cię to dopadnie. Czy, czy w ogóle karty pokazują, że za ja... musisz to skończyć, musisz to zrobić, bo za jakiś czas i tak cię to dopadnie. <clears throat> Co w głowie macie, moi mili? Hmm.
Co wy macie w głowie? Umysł trochę wariuje. Może dlatego te karty pokazują, żebyście wierzyli, że będzie dobrze. Umysł trochę może wariować u was, bo karty pokazują, że a coś tam nie poszło tak jak trzeba. Hmm. Patrzycie z dużym zaufaniem w kierunku jakiejś osoby, moim zdaniem. Nawet bym mogła powiedzieć, że chcielibyście bliskości z tą osobą. To macie w głowie. Hmm. Możecie mieć w głowie też to, że jakaś umowa, jakieś kwestie <clears throat> notarialne, adwokatów, czegoś takiego nie poszło tak, jak mm, powinno. Może was nie stać na tego adwokata, bo to są przecież duże pieniądze bardzo. Tutaj karty pokazują, że może trzeba będzie poczekać. <clears throat> To macie raczej w głowie. Albo jesteście zapatrzeni tutaj, chcielibyście bliskości z kimś, albo macie kwestie jakieś tutaj. Nie wiem, prawa, adwokatów, czegoś takiego, umów, najróżniejszych rzeczy, ale czujecie się przy tym jacyś przegrani. Co w miłości? A bardziej karty pokazują, nie wiem, moi drodzy. Powiem, dla niektórych tutaj karty w ogóle pokazują, co macie w głowie i w miłości to jakby kwestie mogą być też rozstaniowe, że trzeba coś zainwestować, może jakiegoś adwokata, bo tu co w miłości? Może być wojna, wiecie? Może być wojna. To jest jedna z opcji. O dom, o pieniądze, o coś takiego. Druga opcja, jeżeli nie ma w ogóle takiej sytuacji, to karty pokazują, że czekacie, aż ktoś zawalczy. Bo jesteście zainteresowani, chcielibyście i czekacie moim zdaniem, aż ktoś zawalczy. Może wytłumaczy coś? Może wytłumaczy swoje zachowanie. Co tam? Jaka wiadomość z góry? <clears throat> Jezus. Jaka jest wiadomość z góry? O Boże, jeżeli chcecie dobrej współpracy, hmm, miłości pięknej, szczerej. Jeżeli chcecie miłości pięknej, szczerej, to musicie mieć osobę, która o was zadba. Czy jesteście mężczyzną, czy kobietą. Jest, musicie mieć taką osobę, która jest decyzyjna, która wie, że konkretnie stąpa po ziemi i potrafi i pomóc, i przejąć się jakimś problemem, tak? I nawet odrobinę zainwestować może, żeby wam pomóc. Nie mówię, że tam o jakimś dawaniu pieniędzy, Bóg wie co, ale wiecie, tak? Że dobrze, to nie wiem, to ci pomogę w tym, czy ci załatwię to. Mm, te karty coś takiego pokazują. Taka jest wiadomość z góry. Ale te karty mówią, jeżeli chcecie dobrej współpracy, to pewne rzeczy muszą odejść z waszego życia, które się ciągną z pół roku. Jeżeli chcecie zmian przy współpracy, to tak karty pokazują. Pewne rzeczy muszą odejść. A jeżeli chcecie prawdziwej, pięknej miłości, to karty mi pokazują, że musicie mieć, musicie wybrać do tej osoby, do tej miłości osobę, która zainwestuje swój czas i siebie. Trochę to się pokazuje w kwestii jakby inwestycji. <laughs> Trochę może głupio, ale tak karty pokazują, że ta osoba jakby poświęci też w jakiś sposób siebie, tak?
Żeby ta relacja była, nie wiem, taka jak trzeba. Czyli wy poświęcacie siebie, ta osoba poświęca również siebie. Ale te karty mówią o tym, że wy musicie mieć konkretną, uziemioną osobę, która jest w stanie pomóc, zaopiekować się drugą osobą. Wy musicie mieć taką osobę, która się również zaopiekuje wami. Natomiast no, pewne rzeczy muszą odejść. To bezpowrotnie karty pokazują. To pewne rzeczy muszą odejść, tak? Coś, co jest trudne, coś niewłaściwe, no musi odejść, słuchajcie, z waszego życia, żeby w ogóle tak pięknie się zadziało. Jaką mamy tu kartę? Czwórka kieliszków. Kiedy zobaczysz tę kartę, spójrz na kielich, który jest ci oferowany. Gdy skupiasz się na pustych kielichach, możesz pogrążyć się w poczuciu straty. To macie w miłości, w głowie pokazane. Dobra wiadomość jest taka, że twoi przewodnicy są tu, aby dalej cię wspierać. Musisz tylko dostrzec, co już, co jest tuż przed tobą. Ta karta mówi właśnie o tym, że nie dostrzegamy, tak? A może ktoś was nie dostrzega? Hmm. Różnie to bywa. Musisz tylko dostrzec, co jest tuż przed tobą. Tyle, moi drodzy, na dwudziestego drugiego. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.